Wiem, że nie jest grzecznym i po prostu nie trzeba śmiać się z cudzych niepowodzeń i nieładnie nie wypada i tak dalej. Ale tutaj trudno było mi powstrzymać się od uśmiechu, bo mamy sytuację jakiejś tam budowy oczyszczalni i tę budowę prowadziło konsorcjum. Konsorcjum podzieliło się robotami. I była rozbieżność w rysunkach osadników. W branży technologicznej one były narysowane w kształcie koła. W branży konstrukcyjnej w kształcie kwadratu. I tak konsorcjanci byli podzieleni z robotą tak, że jeden robił branżę technologiczną, drugi konstrukcyjną. Jeden wziął swój część papierów, drugi wziął swoją część papierów. Jeden zrobił według swojej części papierów kształt koła, drugi, tak, zgadza się, zrobił według swojej części papierów kształt kwadratu. I zorientowali się w tym, że mają tutaj taki problem jak przedszkolak, który w tych takich wciskankach, gdzie masz kształty i różne dziurki trzeba dopasować, kiedy przyjechały te koła na plac budowy. I tak oczami wyobraźni widzę, jak przyjeżdża właśnie przedstawiciel tego jednego z członków konsorcjum, ten z kołami, i mówi: cześć chłopaki, jestem, no w końcu przywiozłem, będziemy montowali. A ten, który od kwadratów tam na miejscu był, tak patrzy, ale czemu okrągłe? No i jak temat wyszedł, to wykonawca chciał dostać wynagrodzenie dodatkowe za koszty potrzebne do dostosowania kół do kwadratów, na odwrót chyba, bo ostatecznie stanęło na tym, że miały być to koła. No i bardzo ważne rozważania, mimo że temat humorystyczny nieco, co do tego, kto właściwie odpowiada za te rozbieżności dokumentacji. Spoiler alert, tutaj sąd przyjął, że odpowiada wykonawca. Dlaczego? Sąd pisał, że dostrzeżenie rozbieżności nie powinno stanowić dla wykonawców nadmiernej trudności, skoro w ostatnich latach buduje się osadniki tego typu w formie koła, stożka, a nie kwadratu, sześcianu. Dodatkowym impulsem skłaniającym wykonawców do zauważenia problemów powinno być to, że według ich obliczeń należało zużyć mniejszą ilość betonu niż zakładaną w dokumentacji. Nadto zdziwienie budzi całkowity brak koordynacji między wykonawcami jako uczestnikami konsorcjum wykonującego wspólne zadanie. Wbrew zarzutom wykonawców dokumentacja projektowa dostarczona przez zamawiającego, chociaż zawierała niedokładności i braki, np. odnośnie parametrów betonu, to jednak biegły ocenił, że dawała podstawę do wybudowania osadników w formie koła. I tutaj jest tak, tu są takie technikalia, którymi już nie będę tutaj nikogo męczył, ale że rzeczywiście był tam rysunek, wskazywał na rzut płyty korony, gdzie było wyrysowanie koła z oznaczeniem średnicy, opisem dla górnego koła lej i tak dalej, i tak dalej.
Można się pośmiać, ale dochodzimy tutaj do bardzo ważnego pytania. No bo jeżeli to są rzeczy, które biegły i sąd stwierdzają, że to jest oczywiste, że powinien stwierdzić wykonawca, to dlaczego nie przyjmujemy, że oczywistym jest, że powinien nie dopuścić do ich przepuszczenia projektant i powinien zauważyć je inwestor? I nawet kiedy rzuciłem ten wątek tak hasłowo, tego rozstrzygnięcia w swoich kanałach w mediach społecznościowych, na Facebooku odezwała się właśnie w komentarzach pani, że ona sobie nie wyobraża, pracowała po stronie inwestorskiej i nie wyobraża sobie, żeby taki fuck up przepuścić. No bo jest ten wieczny argument, ale inwestor nie jest profesjonalistą, profesjonalistą jest wykonawca. Tylko ja mam tutaj duży problem z taką koncepcją i to nie na bazie jakiejkolwiek prawniczej, ale czystej pragmatyki. Bo jeżeli okazuje się, że o jakimkolwiek błędzie byśmy nie mówili, bo to jest błąd, to nie jest już rzecz, którą projektanci mogą wrzucić sobie, jako że oni mieli swój pomysł, zamysł i to zostało inaczej. Jeżeli trafiły dwa różne rysunki do dokumentacji, nie powinny trafić, powinno być to wszystko spójne. To gdzie jest granica, w której inwestor za cokolwiek odpowiedzialność będzie ponosił? I problem z tym mam taki, że jeżeli stwierdzamy, że nie ma takiej granicy i idziemy w kierunku, że wystarczy, że wykonawca mógł coś stwierdzić i to jest jego problemem, no to nie wiem, czy sądy mają zamknięte oczy na to, że to jest zielone światło dla patologicznego rynku. Bo z tej perspektywy inwestorowi nie ma rzeczy, z perspektywy inwestora nie ma rzeczy bardziej opłacalnej niż nawsadzać błędów zakamuflowanych kosztów, bo czego nie wyszuka wykonawca, to jego. A jak znajdzie, gdzieś tam wyłapie, no to okej, to się wyklaruje. I jeżeli ktoś tutaj chciałby się unosić honorem i stwierdzać, że no ale przecież zamawiający chce dobrze, że to jest to narzędzie ochrony, że to ryzyko nie występuje, no bo zamawiający chce mieć dobrą, zrobioną robotę, on jest w porządku. Nie, nie jest. On nie chce dobrej roboty, on chce mieć jak najtaniej. I wiele przykładów wyroków takich jak ten pokazują, że nie jest to czarno-biały świat, w którym w białych kolorach występuje ten inwestor. Także przyjmowanie, że gwarancją dostateczną racjonalnego obrotu jest to, że zamawiający nie będzie robił źle intencjonalnie, to ja szczerze mówiąc kupuję to w tym zakresie samym, jak pozwolenie na to, że ktoś obcy będzie miał prawo chodzić za mną z pistoletem przystawionym do mojej głowy. No bo on jest dobrym gościem i za spust nie pociągnie.
Jeżeli ktoś chce bronić stanowiska, że inwestorzy jako tacy właśnie robią dobrze i to jest dostateczna gwarancja tego, że nie będzie problemów, no to zachęcam do udziału w eksperymencie społecznym, żeby zwolennicy właśnie ze strony inwestorskiej tej koncepcji z tym obcym człowiekiem z pistoletem za nimi pochodzili tak przez tydzień. I na ile to komfort psychiczny budzi i na ile jest akceptowalne. Tutaj a propos też na LinkedIn przetoczyła się taka krótką dyskusję, miałem komentarzową z panią. LinkedIn lubię pod tym kątem, dlatego że chociażby ta pani bardzo merytorycznie broniła swojego stanowiska, z którym się nie zgadzałem, nie zgadzam nadal, ale możemy rozmawiać kulturalnie, merytorycznie, gdyż z mojej perspektywy działanie inwestora, który mówi, ja nie jestem profesjonalistą, nie przyjmuję, po prostu biorę te papiery, nie weryfikuję ich, no bo kimże jestem, żeby sprawdzać. Okej, rozumiem w pewnym stopniu, ale jakoś z robotami budowlanymi tak nie macie, szanowni państwo. Tam macie zewnętrznego usługodawcę, przepraszam, inspektora nadzoru, który sprawdza wam te roboty, bo nie macie kompetencji. Więc dlaczego nie robić takiego zewnętrznego audytu dla dokumentacji, jeżeli twierdzicie, że sami nie macie kompetencji, żeby ją sprawdzać? I tutaj właśnie mówię o tej dyskusji LinkedInowej z panią, która architektem jest, jeżeli pamięć mnie nie myli, na pewno projektowaniem się zajmuje, która wskazywała, no ale przecież przy projektowaniu mamy procedurę weryfikacji. Jest zatwierdzenie przez innego profesjonalistę od projektowania i tak dalej. I okej, ja się z tym zgadzam, nie mam tutaj ciemnej plamy, dostrzegam tę różnicę, że jest ten wewnętrzny proces weryfikacji. Tylko problem w tym, że on nie działa. No bo ta zasada jest od dawien dawna, a procesów dotyczących błędów z dokumentacją jakoś nie ubywa. Sytuacja taka jak w tej sprawie jakoś zaistniała. Czyli rozumiem teorię, ale wolę rozmawiać o praktyce. A praktyka według mnie jest taka, że cokolwiek, kształt, który mamy teraz, nie doprowadza do wyłączenia problemów z dokumentacją projektową. Bo tutaj już nie, nawet w kontekście tej sytuacji, no to nie ma co mówić o jakimś takim eufemistycznym problemie, to jest błąd po prostu projektantów, który odbył się dla nich bez konsekwencji, jak to błąd projektantów zazwyczaj się dla nich odbywa. Do oceny przez każdego ja jednak życzyłbym sobie, żeby ten wątek odpowiedzialności wykonawcy znalazł jednak szersze rozwinięcie. No, kojarzy mi się właśnie wyrok Sądu Okręgowego w Warszawie, gdzie Generalna Dyrekcja w jednej ze swoich inwestycji popełniła taki błąd Nie wiem, czy rachunkowym go nazwać. W każdym razie kosztorys nie do końca zgadzał się z tym, co projektowano. I tam też właśnie było bardzo, jak w bęben dosłownie, walił i biegły, i zamawiający, że ten błąd dało się z łatwością stwierdzić. No i sąd okręgowy zadał takie bardzo przytomne pytanie. No dobrze, ale jeżeli się dało, panie zamawiający, to czemu wyście nie stwierdzili? I znowu, tu troszkę inny kontekst, bo przed generalną dyrekcją inny standard staranności należy stawiać niż przed jakąś gminą, chociaż może, czy trzeba? Inaczej, generalna dyrekcja na pewno ma inny potencjał kadrowy i inne know-how, inne kompetencje niż jakaś tam gmina z Podkarpacia, czy z Podlasia, czy z Mazowsza, czy z Małopolski, czy gdziekolwiek indziej. Ale znowu ten standard, którego bym sobie życzył, to traktowanie jednak rynku zamówień publicznych jako dwustronnie profesjonalnego. I jeżeli już chcemy bawić się w to, że oceniamy, czy wykonawca mógł stwierdzić, to według mnie powinna pójść też ocena za tym, dlaczego nie stwierdził inwestor. I jeżeli dojdziemy do przekonania, że nie tylko wykonawca mógł stwierdzić, ale także zamawiający, dokładając należytej staranności, mógł wyłapać pomyłki, to nie widzę najmniejszego powodu, dla którego miałoby się to skupiać na wykonawcy ostatecznie. Czy może inaczej? Wydaje mi się, że przyjęcie, że skupia się to na wykonawcy, prowadzi nas wprost do patologicznego rynku, którego ani sobie, ani nikomu tutaj z słuchających czy obserwujących bym nie życzył jako osobie, które finansuje swoimi podatkami wszelkie inwestycje.